Jedna z moich przyjaciółek jest niesamowitą gadułą. Przysięgam, ja nie znam drugiej takiej osoby. Jestem absolutnie przekonana, że ona należy do jakiegoś 1% ludzi na tym świecie, którzy potrafią rozmawiać z prędkością 1000 słów na minutę. I my z Olą poznałyśmy się kilka lat temu w Rzymie, kiedy całkiem przypadkiem okazało się, że będziemy razem mieszkać. Nie wiedziałyśmy o tym, że spotkamy się w randomowym mieszkaniu gdzieś w Rzymie i że obie jesteśmy Polkami, a już na pewno nie wiedziałyśmy wtedy, że rozwinie się z tego przyjaźń, którą przeniesiemy potem do Polski i będziemy jakoś kontynuować, mimo tego, że mieszkamy w innych miastach. I Ola przy tym, że potrafi, właśnie ma taką zdolność mówienia 1000 słów na minutę, to jest jeszcze przemądrą osobą i zawsze można polegać na jej radach. To nie jest tak, że ona gada o niczym, chociaż też jej się zdarza, ale przede wszystkim mówi mądre rzeczy. I już mówię Wam, dlaczego w ogóle o tym ja gadam i ja produkuję tutaj teraz 1000 słów na minutę. Bo dzisiaj będzie o ludziach, którzy stoją za mną murem. I ten odcinek stoi w relacji z innym odcinkiem podcastu o tytule Ludzie grubą kreską pisani. Jeżeli tylko jesteście ciekawi, to zajrzyjcie najpierw tam, bo w moim życiu ludzie, którzy są grubą kreską pisani, to są ci sami ludzie, którzy stoją za mną murem i to są ci sami ludzie, którzy te mury czasami pomagają mi wznosić. I tu powstaje pytanie, po co w ogóle jakiekolwiek mury wznosić? To się, wiecie, wydaje takim średnio psychologicznym konceptem, żeby jakoś się zamurowywać. Otóż mury przydają się na przykład w takiej sytuacji, w której ktoś nas krzywdzi. A ja dokładnie znalazłam się w takiej sytuacji w moim życiu, gdzie skrzywdziła mnie bliska mi osoba. I tutaj wraca Ola, do której zadzwoniłam i opowiedziałam jej o całej tej historii, całej tej sytuacji. I Ola przy całym swoim talencie do gadulstwa nieziemskiego potrafi też słuchać. I Ola mnie wysłuchała. <laughs> I to było coś niesamowitego. To był w ogóle dla mnie bardzo ważny moment w życiu, kiedy ja zadzwoniłam tak naprawdę po pomoc, żeby wygadać się z jakichś trudnych rzeczy, które mi się działy w życiu. I potrzebowałam po prostu wsparcia, a Ola okazała mi to wsparcie w najlepszej formie. Bo co tu dużo gadać, Ola po prostu użyła swojego talentu. I wyobrażacie to sobie, mieć po swojej stronie osobę, która ma umiejętność generowania 1000 słów na minutę.
I ja, słuchajcie, ja w ogóle jestem ogromnie wdzięczna za tą rozmowę, bo ja podczas tej rozmowy, kiedy opowiedziałam już całą tą sytuację, no to tak też byłam szczera z Olą i powiedziałam, że słuchaj, mam w sobie różne dziwne emocje i w sumie to nie wiem, skąd one się biorą i sama trochę chyba nie chcę przyznać się przed sobą, że je mam, ale chyba jest mi po prostu głupio, że ktoś mnie tak potraktował i że to się tak potoczyło i że ja nie mogę nic z tym zrobić. Na co Ola skierowała strumień 1000 słów najpierw w stronę osoby, która mnie skrzywdziła i ja tylko siedziałam i słuchałam z takim rosnącym poczuciem tego, że mam naprawdę w życiu ludzi, którzy mnie obronią i którzy stoją po mojej stronie i którzy, no właśnie, stoją za mną murem. I to są naprawdę mury. No słuchajcie, ja nie wiem, skąd się bierze takie Ole w życiu, bo moja przytrafiła mi się przypadkiem, tak jak już nakreśliłam, ale no szukajcie. Szukajcie takich ludzi z takimi umiejętnościami. A potem, jak już miałam takie poczucie, że no ludzie mnie bronią i że są po mojej stronie, no to potem zadziała się rzecz jeszcze ważniejsza, bo Ola, kiedy już skończyła te litanie płynące w wiadomą stronę, których nie będę tutaj absolutnie przytaczać, to ten sam strumień i taki w ogóle, wiecie, no po prostu pistolet ze słów skierowała w moją stronę. I to było w ogóle jeszcze ciekawsze i dużo mnie nauczyło, bo nagle ten strumień słów, który mnie bronił, był skierowany w moją stronę. I Ola zaczęła mówić, że chyba mi odbiło, jeśli wątpię w to, jak bardzo jestem fajnym i wartościowym człowiekiem i jak bardzo jestem wyjątkowa i jak wiele mam do zaoferowania i w ogóle wiecie, ja nie potrafię naprawdę powtórzyć tego, co zrobiła Ola, bo to nie mój talent i w ogóle to no naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Ale ja nagle się zorientowałam, kiedy doświadczyłam tego 1000 słów na minutę lecącego w moją stronę, że ja w tym wszystkim potrzebuję też obrony przed samą sobą. I że tak naprawdę to, co Ola robiła, to nie broniła mnie tylko od ludzi z zewnątrz, ale broniła mnie też przed samą sobą i przed myślami, które kłębiły się w mojej głowie i faktycznie myślę, że podkopywały gdzieś jakoś moją, myślę, stabilną wartość siebie, która jednak okresowo ulega fluktuacjom, no bo jestem człowiekiem i myślę też, że No, na tym polega właśnie bycie też psychologiem czy nie psychologiem, człowiekiem, że nie ma naprawdę żadnej drogi na skróty przez negatywne emocje. Czasami spotykają nas w życiu sytuacje, które słusznie generują trudne, negatywne emocje w naszym życiu. I te emocje trzeba przetrwać, trzeba je przeżyć, a najlepiej przejść przez nie właśnie z drugą osobą. I wiecie, jedna rzecz to emocje, z którymi należy się zmierzyć i je przeżyć, a druga rzecz to myśli. Chociaż w moim przypadku to nie jest aż tak oddzielne, bo wielokrotnie mówiłam Wam, że mam skłonności do overthinkingu, przez co uważam, że moje myśli są też częścią mojego świata emocjonalnego, że częścią mojego przeżywania emocji jest analiza sytuacji i rozumienie sytuacji i szukanie wyjść z sytuacji. Ja w ten sposób też pewien kawałek emocji przeżywam. Jednak zobaczcie, jaka tutaj jest ścieżka. Mamy sytuację, która generuje emocje, a te emocje generują w nas nieadaptacyjne myśli. I ja, kiedy mówiłam Oli, właściwie to zwierzałam się Oli, to myślę, że nawet zrobiłam taką gwiazdkę pod tytułem, że Ola, ja wiem, że ja gadam totalne głupoty, ale ja nic na to nie poradzę, że tak w tym momencie czuję. I myślę, że tak jak powiedziałam o tym, że nie ma żadnej drogi na skróty, nie ma jej, ale są rzeczy, które pomagają nam w tych trudnych emocjach i na pewno jest to kontakt z przyjacielem, a już na pewno z przyjacielem, który ma talent generowania 1000 słów na minutę, słów broniących, słów, które bronią nie tylko od zewnątrz, od ludzi, którzy generują jakieś krzywdy w naszym życiu, ale słów, które też potrafią sięgnąć głębiej i wygenerować pomysł pod tytułem hej, ty potrzebujesz obrony przed samą sobą, bo to, co w tym momencie mówisz, jest dalekie od prawdy. I to jest bardzo ważne, że Ola w żadnym momencie tej rozmowy absolutnie nie zalewała mnie lukrem. Bo jeżeli rozmawiacie z osobą, która jest w jakichś trudnych emocjach, to nie wiem, jakie jest wasze doświadczenie, ale takie zdanie pod tytułem wszystko będzie dobrze czasem może brzmieć jak po prostu lukier albo pustosłów, kiedy osoba, która jest w tak silnych negatywnych emocjach, nie jest w stanie w ogóle realnie patrzeć na rzeczywistość. I to jest coś, co właśnie myślę, że warto też jest pamiętać, że w momencie, kiedy mamy w sobie tak negatywne emocje, to to naprawdę przysłania nam widok na rzeczywistość. I w takich momentach warto jest się zwracać o pomoc do ludzi, którzy tych emocji negatywnych w sobie nie mają i są w stanie na nas patrzeć bardziej obiektywnie i przypomnieć nam niektóre rzeczy na nasz temat. I tak Ola nie zalewała mnie lukrem, nie mówiła, że wszystko będzie dobrze. Mówiła, że totalnie zwariowałam, jeżeli uważam, że rzeczy, które teraz mówię o sobie, są prawdą.
I wiecie, potem 1000 słów obrony mnie przed samą sobą i mówieniem, jaka jestem zajebista, jakich nie mam zasobów i w ogóle no 1000 miłych słów, ale miłych takich, wiecie, nie na siłę. I wiem, że teraz tutaj <laughs> używam dużych słów, ale ja ufam Oli, ja ufam swoim przyjaciołom i ja ufam w to, że oni naprawdę mają o mnie dobre zdanie i że oni mają dobre zdanie o mnie głęboko, bo oni znają mnie na wskroś i wiedzą, że nie wiem, że jestem bałaganiarą, że czasami potrafię przez tydzień nie odpisać na wiadomość i przy tym wszystkim są w stanie gdzieś widzieć te wszystkie plusy mojej osobowości i zwiększać widoczność na te plusy przede mną samą, kiedy ja trochę mam tą widoczność gdzieś no, zamgloną przez sytuację w moim życiu, czy przez negatywne emocje, czy przez jakieś właśnie chwilowe zwątpienia w siebie, cokolwiek by to nie było, ja naprawdę wiem, że mogę zwrócić się do swoich przyjaciół o takie przypomnienie, że hej, jesteś kurde super i to nie podlega w ogóle żadnym dyskusjom. I to jest, wiecie, naprawdę takie, to w ogóle nie ma, to dokładnie tak było z Olą, no ona 1000 słów obrony, a w pewnych rzeczach była taka, nie, w ogóle ogłupiałaś, o tym nie gadamy, w to nie wchodzimy, bo gadasz teraz bzdury. I to jest bardzo, bardzo potrzebne. I teraz może jeszcze ważniejsza rzecz, bo dzisiejszy odcinek był taki dosyć anegdotyczny i wyobrażam sobie też, że na pewno słuchają mnie teraz osoby, które przez te 10 minut słuchają o moich przyjaciołach i jedyne, co w odpowiedzi pojawia się w waszym umyśle, to to, że ale ja nie mam takiej Oli w życiu. Ja nie mogę polegać na ludziach w moim życiu. Ja nie mam ludzi, którzy stanęliby za mną murem. I być może przytłacza Was teraz jakiś smutek i trudne emocje, które pojawiły się na w sumie pozytywny dzisiejszy odcinek podcastu. I teraz tu jest jedna rada, ale rada niesamowicie ważna. Zacznij od bycia taką osobą dla kogoś. Stań za kimś murem. Powiedz mu, że mu odbiło w chwili, w której wątpi w siebie i podważa swoją wartość. Ludzie naprawdę tego potrzebują. Potrzebują najprostszych interakcji, w których poczują, że ktoś jest po ich stronie, że ktoś rozumie tą sytuację. I w ogóle to jest niesamowite, że właśnie ostatni odcinek podcastu był też o miłości, której nie widać i mówiłam tam o zwiększaniu widoczności na różne formy miłości, które mamy w życiu, a których nie widzimy, bo na przykład gonimy za tym, że nie mamy partnera, albo gonimy za tym, że mamy partnera, ale nie mamy tej jednej przyjaciółki, przyjaciela. I idziemy przez życie, koncentrując się na swoich brakach. I tak samo wyobrażam sobie, że dzisiejszy odcinek może wywołać w niektórych koncentrację na brakach.
I teraz zamiast szukać Oli i biadolić nad tym, że ja nie mam takiej Oli w życiu i że nie mam, nie mam, nie mam, to stań się taką Olą dla kogoś. Zacznij tutaj. Stań najpierw za kimś murem, a potem ta osoba może stanie też za tobą. I wiecie, tutaj nie ma równości w tym wszystkim, bo ja akurat w tej sytuacji no, byłam perfekcyjnie <laughs> obroniona przez moją przyjaciółkę. I to naprawdę taki mur porządny, gruby, dał mi oparcie i w ogóle tak mnie sprowadził na ziemię, że hej. Ale no, mam w życiu setki sytuacji, w których to ja byłam czyimś murem i to ja budowałam te mury i to ja broniłam moich przyjaciół, moje przyjaciółki w wielu sytuacjach przed ich bliskimi, no bo to zazwyczaj bliscy nas krzywdzą, no to rzadko się zdarza, że ktoś obcy potrafi nam <laughs> wbić taką szpilę, jak osoba nam bliska. I wiecie, często tutaj a propos bycia po tej drugiej stronie, czyli kiedy to wy staracie się być dla kogoś murem i wy ten mur obronny wznosicie. Słuchajcie, to może być niesamowicie frustrujące i trudne zadanie. Szczególnie kiedy nie stawiacie takiego muru raz, tylko no, wasz przyjaciel, przyjaciółka, partner, partnerka, ktoś z rodziny potrzebuje wsparcia wielokrotnego. I to może być niesamowicie frustrujące, że wy mówicie komuś, hej, ale przecież no halo, jesteś tak wartościowym, dobrym człowiekiem, dlaczego w ogóle ty w siebie wątpisz? Albo dlaczego ty pozwalasz się tak traktować? Albo w ogóle, wiecie, X, Y, Z. I no właśnie, to jest ten trud bycia osobą wspierającą. Jest taka książka w ogóle dla terapeutów, Wsparcie dla wspierających. I to jest też ważne, że wiecie, stańcie za kimś murem, ale też miejcie uwagę, uważność na swoje zasoby. I to też jest ważna umiejętność, bo wy jako osoba wspierająca nie jesteście w stanie załatwić wszystkiego za waszych bliskich. I ja miałam też taką sytuację, że z jedną osobą no po prostu budowałyśmy fortyfikacje i to nie starczało. I ja już miałam wrażenie, że więcej mojego wsparcia i mojego czasu z życia no nie jestem w stanie dać. I gdzieś doszłyśmy do momentu, w którym ja powiedziałam, dość, ja nie jestem w stanie dać więcej. To, co masz teraz, musi ci wystarczyć. Bo jest też, i tu się to wszystko zapętla, że my wspieramy, budujemy te mury, stajemy za jakimś murem, bierzemy czyjąś stronę, jesteśmy dla kogoś przyjacielem, przyjaciółką, też w partnerstwie, w związkach, ale Nie załatwimy wszystkiego. Jeżeli ktoś i tak po naszych słowach wsparcia wątpi w siebie, to to jest też robota po jego stronie do wykonania. I tutaj wracamy pętelką do kilku minut wstecz, kiedy ja mówiłam o tym, że ja uwierzyłam Oli w jej słowa. I naprawdę mi to pomogło, bo ja po prostu w momentach, w których nie mogę sama sobie ufać, ufam moim przyjaciołom, ufam mojej rodzinie. W ogóle pierwszym murem, który został zbudowany w moim życiu, to był mur zbudowany przez rodziców, do których ja od maleńkości biegłam z płaczem, jak mi się coś działo. I to w ogóle nauczyło mnie tego, jak funkcjonują mury i że warto jest takie mury wznosić i stawać po czyjejś stronie, bronić kogoś. I moi rodzice też często bronili mnie przed samą sobą, bronili mnie <laughs> przed ludziami z zewnątrz mnie rodzice bronili. Ja tak nauczyłam się tego, czym są mury, ale no właśnie to zaufanie do osób nam bliskich, do osób, które nam wspierają. Czasami naprawdę warto jest zaufać osobie, która Wam mówi, że hej, ale Ty jesteś super, ale ja Cię taką lubię, ja Cię taką cenię, ja Cię taką chcę w moim życiu. Jesteś totalnie wystarczająca, taka jaka jesteś i niczego Ci nie brakuje. I można stwierdzić, że to są słowa i siedzieć dalej sobie w swoim problemie, albo można tym ludziom zaufać i pójść dalej. I to oczywiście nie jest takie proste. I niektóre nasze przekonania na nasz temat wymagają głębszej psychoterapii i dłuższej, długoterminowej pracy, bo to, co myślimy o sobie, jest zbudowane bardzo często z bardzo delikatnej materii. I to są bardzo delikatne kwestie, bardzo delikatnie też się pracuje z nimi terapeutycznie. Ale jeżeli mogę coś podpowiedzieć, gdzie absolutnie tutaj w podcaście nie udzielam żadnych porad psychologicznych, dlatego staram się gdzieś tą kotwicę osadzać w moim życiu, żeby jak najwięcej śmiać się sama z siebie i mówić Wam o tym, czego się uczę w życiu prywatnym, bo to wydaje mi się <laughs> najbezpieczniejszą z opcji, to jeżeli mogę Wam tylko coś podpowiedzieć w kwestiach wartości siebie, to zaufanie do dobrych słów, do dobrych komunikatów, ludzi, którzy nam szczerze dobrze życzą, dobrze jest, kiedy pojawi się na jakimś etapie. I to jest dobra droga, to jest dobry kierunek. I takie najmniejsze rzeczy, to nawet taka myśl, że ja tej osobie, która teraz dobrze mi życzy i mówi mi na przykład, ale ty jesteś piękna, ty jesteś fajna, ty jesteś wartościowa, I taka myśl, kurczę, może ja zaufam tym słowom, może ja spróbuję im zaufać i może następnym razem, kiedy zwątpię w siebie, to przypomnę sobie te słowa i postanowię. To będzie decyzja racjonalna, może jeszcze nie emocjonalna. Emocje jeszcze dopłyną gdzieś. Nie wszystko naraz. Na razie racjonalnie postanowię zaufać. Zaufać tym dobrym komunikatom i temu, że ktoś dobrze mi życzy i że mam to ciepło i że ktoś mnie w tym wspiera. To są naprawdę bardzo ważne kwestie. I zostawiam Was dzisiaj z taką myślą. Z myślą, czym są mury w moim życiu. Czy ja potrafię postawić sobie taki mur obronny przed osobą z zewnątrz, która mnie krzywdzi? Czy jestem w stanie <laughs> postawić sobie taki mur w moim umyśle, czasem przed samą sobą? Czy mam ludzi, z którymi te mury będzie mi łatwiej stawiać? I czy ja jestem dla kogoś człowiekiem, który stanął za kimś murem i wziął czyjąś stronę i był w tym taki bardzo dyrektywny i taki bardzo stanowczy. I czy ja też nie daję za dużo tego wsparcia? I czy z tych murów czasami nie budują się fortyfikacje, i które w ogóle, wiecie, ktoś inny powinien udźwignąć. I to ja nie mam stawiać fortyfikacji w czyimś życiu za kogoś. Mogę postawić mur, stanąć za tobą, obronić cię przed kim trzeba, ale potem wracamy każdy do swojego życia. I tu znowu przypomina mi się tytuł tej książki, Wsparcie dla wspierających. Co prawda jest to książka dla terapeutów, ale jakoś tak mi gra z dzisiejszym odcinkiem, żebyśmy pamiętali też w tym wszystkim o sobie, że żeby zbudować zdrowy mur, no to ja też muszę mieć dobrze osadzone wartości. Też muszę dbać w tym o siebie, żeby nie dawać się wciągać też w niektóre rzeczy. Tutaj Ola ze swoimi tysiącami słów na minutę absolutnie nie dała się w nic wciągnąć, nie dała się wciągnąć w jakieś moje biadolenie, tylko trzymała się rzeczywistości, co naprawdę bardzo mi pomogło i naprawdę tutaj z tego miejsca chciałabym uścisnąć wszystkich moich przyjaciół, bo ten odcinek jest dedykowany Oli, ale ja mam farta do dobrych przyjaciół w życiu. Mam naprawdę ludzi, którzy, mam wrażenie, mnie widzą. Widzą mnie naprawdę taką, jaką jestem i potrafią stawać za mną murem. Jestem za to ogromnie wdzięczna. I mam nadzieję, że wniosek końcowy z dzisiejszego odcinka jest taki, że warto jest stawać za ludźmi murem, bo jako ludzie naprawdę tego potrzebujemy. I z tą myślą Was zostawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku.